Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Amerzone The Explorer's Legacy. Słuchajcie, no to jest kolejne demko na tym festiwalu, bo to oglądacie dużo po. Gra ma wyjść w 2024. Być może już wyszła, jak to oglądacie. To jest przygodówka point and click, słuchajcie, tylko w takiej bardzo ładnej grafice. Więc ja jestem bardzo ciekawy. W demko nie ma języka polskiego, nie wiem, czy panowie wersja będzie miała. Dobra, zróbmy to. Aha, dobra, już jest continue. Dobra. Dobra, zagrajmy, zobaczymy. To nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale to jest jakiś remake, czy jakieś odświeżenie gry, która już kiedyś była? Tak mi się coś o uszy obiło? Może się mylę, ale francuska gra, nie da się ukryć. Francuskiego studia, bo w menu do wyboru był angielski i francuski. To nie jest tak, że Anglicy albo Amerykanie zrobili dla dobroci po francusku. Bardziej, że oni nie lubią. Anglicy nie lubią Francuzów. Z pewnych względów historycznych, o których pewnie wszyscy wiemy. Tłukli się przecież mnóstwo czasu. Ale <laughs> odbiegłem od tematu. No, gra francuskiego studia, no zobaczymy. No jest ładna, słuchajcie. Rzadko przygodówki point and click są, albo są komiksowe, ja tak ostatnio kojarzę. Nie są w takiej naturalnej stylistyce raczej. No dobra, zobaczmy, słuchajcie. On jedzie rowerem, czy on idzie? Jedzie rowerem. Dobra. Pokaż, jaki masz rower. To będę wiedział, na jakie lata jest stylizowana. No dobra. Słuchajcie, pokaż rower.
Ah. You're the journalist, aren't you? I gave him your letter the other day. The professor's probably read it.
No, czyli jakieś lata 50., 60.
He received another letter this morning. I put it in his mailbox. It was a letter from the museum. <laughs> Letters from the museum. They always mean trouble. Hey, maybe you could take it to him. He has trouble moving around, you know. He's an old man. You know what I mean. You want my advice? He should see a doctor. Well, that's what I think anyway. Oh, and have a care. It looks like something fell from your bag over there. Well, then have a nice day.
Dobra. Coś mi wystaje z plecaka, tak? No dobra, zobaczymy. Wypadło mi coś nawet. No polski tu się na pewno przyda.
Pytanie, tu nie będzie można chodzić, nie? No właśnie. Aha, tak jak myślałem, czyli tu skokowe to jest, nie? Mogę tam wejść? Nie, ale tu i powinienem móc. Zatrzymaj się. Dziękuję. O, ale piękna. Śliczna jest. Taka naturalna, słuchajcie. No dobra, zobaczmy. Powiewa wiaterek. No, chodźmy tu. Tu chcę. Tu właśnie chciałem pójść, tak. Nie musisz mi dwa razy powtarzać. Cześć, ptaszki. Dobra. Nie mogę, góra, dół, nic nie mogę zrobić. Wolna animacja jest, może być trochę denerwująca. Tak zakładam, że może. Iż wąż jest wyryty. Może to mieć znaczenie. Pamiętajcie, że to był wąż wyryty. Oczywiście ja muszę pamiętać, tylko ja gadam. Do was, ale wy dowiecie dużo później.
My friend, this old fool is overjoyed that your editor has finally decided to send you to interview me in person. As pleasant as it has been, our recent correspondence will not allow me to discuss certain subjects as freely as I would like. The subject of your special issue, the Amerzone. You must be aware that it hits very close to home for me. That mysterious land is both the source of my greatest joys and my deepest disgrace. As my old friends at the museum have probably told you. But no matter what they say, I know what really happened over there in the 30s when my companions and I ventured into the unknown wilds.
My friends and I, we caused harm. Harm that I am determined to heal today. But I need your help. Not only to finally bring my version of what happened to light, but perhaps to do even more. Time is running out. So, safe travels, my friend. I am quite pleased to welcome you to my humble abode. Signed, Professor Alexandre Valembois.
O, rękę tak do czoła, jak się patrzy bliżej. Dobra. Właśnie to chciałem zrobić. Dobra. Dziękuję. Ładna ta przygodówka. Ładna. Pamiętajcie, że przygodówki naprawdę nie robi się już tak, nie? Okej, tu mam tabem. I prawym mam radial menu. To jest to samo, dobra. A środkowym to jest back. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tu jest. Klucz jest pod doniczką. Nie potrzeba, bo jest otwarte. Dobra. No to bez sensu. Teraz jest to zrobione bez sensu, głupio. Animacja. Po co on tą rękę do tego przystawia tutaj? W domu. Rowerek jest. Aż mi się kichnęło.
Strasznie wolno, nie?
You are the journalist, aren't you? Come, come.
O, znalazłem profesora.
Amerzone. Amerzone. Too late for me. Too late. It's all over for me. I'm no longer in good health, my friend. It's a pity, but what can I do? In any case, Amerzone, all that, no one ever believed me. So, after all those years, the egg, the egg, the egg is still alive. Alive. Yes. I had planned to take it back over there to Amerzone. <laughs> My expedition was ready and all planned out to the smallest detail. And now I have no strength left. You must go for me. You must go. Take the egg back. Take the egg of the white birds back to Amerzone. I beg you, please. You will find everything you need right here in the lighthouse. You must go to the basement. <laughs> Please, you must help for her.
Coś będzie z tymi gęsiami. Gdzie są gęsi? Dobra. Dobra. Dobra, zaraz będziemy kończyć, bo to też nie o to chodzi, że miałem teraz psuł zabawę, przygodówkę. Okej. Dobra. Aha, trzy wskazówki. Aha, czekajcie, bo kubek miał dwie, tak? Dwie miał, widzicie? Po lewej stronie. Dobra. Okej, kumam. Gra wciąga. Przygodówki point and click, jak ktoś lubi, to będzie miał fajnie. Nie wiem na razie, na jaki numer mógłbym zadzwonić. Czy może już było w którymś z tych stan. Wejdźmy jeszcze do góry. Wszedłem do góry? Wszedłem, ale chciałbym jeszcze wyżej.
My dear friend, I am an old man in the twilight of his years. I know now that I will never have the Amerzone. I befriended a young law student from that country.
Dobra.
His name was Antonio. But already
Ale. Okej, no to cała historia, słuchajcie. Pewnie klucz do basement, dobra. Tego szukaliśmy. I tam się pewnie teleportuje, co? Muszę ustawić współrzędne, wtedy on się otworzy. Żeby tu? To jest czarne dziury, takie atramentowe. Tu? Jest jedna. Czekajcie, bo nie widzę drugiej. Sprawdźmy u góry. Są tu chyba. Trzeba szukać czegoś narysowanego, nie? No i teraz w dole zobaczmy. Tu jest żyrafa. Aha, czyli kolejność ma znaczenie. Zacznijmy żyrafa. Jeszcze nie mam pojęcia jaka kolejność. Ale nóż widelec. Nie, to taki. Dobra, zaraz skończymy. Udało się. <clears throat> Co? Dobra. Okej.
Dobra, weźmy to. Te będą miały znaczenie, mówię wam. Weź to. Alt jest pomocny, nie? Bo on pokazuje, natomiast niekoniecznie musi to coś dać. Musi to dać jakąś pomoc taką realną. Okej, czy to jest 2 na 6? To miałem 5 na 6. I tu powinienem dodać je wszystkie. Slajd piąty. Slajd drugi, pierwszy, drugi. Jeszcze mi trochę slajdów brakuje. To jest w muszelce jest skryty. Skitrany. Dobra, kończymy, słuchajcie. Widzimy się w kolejnym demonie. No, tu fajna, leci na wishlistę. Może być bardzo fajna przygodówka, słuchajcie. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. No tu jest dobry demon. Nara.